We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja Was witam oczywiście w PEPCO znowu. Zobaczymy, czy warto wybrać się teraz do tego sklepu na zakupy, co jest w sklepie z dekoracji i dodatków świątecznych, a może znajdziemy jakieś nowości. Tutaj mamy 15 zł, taki łańcuch świetlny. Są dostępne, jak widzicie, dwa rodzaje. Bardzo dużo jeszcze jest tych domków czerwonych, 35 zł. Takie kokardy na choinkę za 5 zł i jak widzicie, są różne kolory. Sopelki 8 zł, bardzo ładnie wyglądają. I oczywiście ogromny wybór kocy, taki 30 zł z reniferami. Tutaj mamy ładny wzór tego koca, podoba mi się. Cena 30 zł, chyba wszystkie te koce są po 30 zł. Ale powiem Wam, że jest naprawdę już przebrane. Koce zostały głównie poszewki na poduszki. Dekoracje też są, ale te fajniejsze to już oczywiście zniknęły z półek. Tutaj mamy taki czerwony za 30, szary. Tutaj ten Wam pokazywałam. I tutaj mamy jeszcze takie za 40 zł. Takie troszeczkę w stylu babcinym. Tutaj mamy za 30 zł. I z kolorem granatowym, z dodatkiem koloru granatowego. Fajny wzór tego koca. Również cena 30 zł.
Some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we Bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all
Jakiś czas temu prosiliście mnie o pokazanie torebek prezentowych i powiem Wam, że pokazywałam Wam chyba zaraz na początku, ale było ich niewiele. Natomiast w tym momencie jest bardzo duży wybór, szczególnie u mnie. Tutaj mamy, jak widzicie, różne wzory, różne kolory. Ceny też naprawdę bardzo atrakcyjne, złoty 50, taka ładniejsza z Mikołajem, też bardzo fajnie wygląda. Po złoty 50 właśnie te torebki prezentowe. Ładny Mikołaj, podoba mi się. Tutaj mamy troszeczkę już takie większe. Też dostępne są różne wzory. Tutaj mamy z jamnikami. Cena tej torby 3 zł. Także wcale nie są drogie w porównaniu na przykład do innych sklepów. Jak patrzyłam w Home and You, to tam ceny naprawdę dość wysokie za taką zwykłą torbę. Tutaj mamy 2,50. Także ceny są naprawdę bardzo fajne. Tutaj mamy taką troszeczkę, taką podłużną za 2 zł. I taki wzór 2 zł. Ta również 2 zł. To jest chyba jarzębina. I tutaj mamy psiaki i bombki 2 zł. W takie śnieżynki, też bardzo ładna. Tutaj mamy również 4 zł. Te są troszeczkę droższe. Ta też ładna, taka prosta, jednak ma coś w sobie. 4 zł. I tutaj ze złotymi reniferami 4 zł. 3 zł. Tutaj mamy 3 zł również. Ta też jest bardzo ładna. 3 zł.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.
Bardzo mi się podobają właśnie takie pojemniki z dozownikiem. Bardzo ładny kolor. Tutaj mamy za 15 zł taki pojemnik z diamencikami i 17 zł taki. Też fajnie wygląda. Taki troszeczkę marmurek. 10 zł pojemnik na szczoteczki. I tutaj mamy jeszcze takie pojemniki, 12 zł. 5 zł natomiast kosztuje taki czarny kubek. 8 zł natomiast pojemnik z dozownikiem. Zawsze Wam polecam właśnie te dywaniki. Mam osobiście, jestem bardzo zadowolona. Piorę, nic się z nimi nie dzieje, także no mogę Wam po prostu polecić. No super są. 25 zł taki czarny. Dostępne są różne kolory. Tutaj mamy takie zwykłe za 25.
I kochani, jestem już w Tedim. Ostatnio jak byłam, to było tyle rzeczy świątecznych, że po prostu strach było wziąć cokolwiek, żeby nie spadło z półki. Były poukładane rzeczy jedno na drugim, a dzisiaj pustki, zostały tylko pojedyncze rzeczy. Myślałam początkowo, że jest jakaś wyprzedaż, promocja czy coś podobnego, a tu nie, po prostu wszystko zostało wymiecione praktycznie ze sklepu. No powiem Wam, że jestem w szoku, bo liczyłam na jakieś promocje, wyprzedaże albo przed samymi świętami, albo po świętach, a tutaj naprawdę chyba nie będzie nic z tego. A nawet jak będzie, to bardzo mało rzeczy do wyboru. Natomiast postaram Wam się pokazać te rzeczy, które mi się spodobały, które zostały. 25 zł na przykład taki śliczny drewniany aniołek. Ja w tym roku właśnie poluję na tego typu ozdoby, podobają mi się i te aniołki naprawdę wyglądają fajnie. 20 zł, taki troszeczkę większy. Powiem Wam, że ja lubię do tego sklepu zaglądać, chociaż jest bałagan. Natomiast czasami można tutaj znaleźć bardzo fajne i czasami niedrogie dekoracje, bo w porównaniu na przykład teraz do PEPCO. PEPCO, jak sami wiecie, podniosło dość wysoko ceny i dekoracje są niektóre dosyć drogie. 15 zł takie sanki mam, nawet na choinkę wieszam. Tutaj mamy komplet takich choinek. Te są też bardzo ładne, po 10 zł, czerwone. 15 zł. I tutaj mamy bombki po 5 zł. Jest naprawdę dość spory wybór. Różne kolory. Tutaj mamy bombki w różnych kształtach. Wcale niedrogie, bo tylko po 15 zł. Jest żaba. Zobaczcie, jak fajna. Chyba z pierścionkiem. Super wygląda. Tutaj mamy renifera. Świnie. Świnie nie mają wzięcia. Marchewka. I tutaj mamy pączki. Tutaj mamy też bombki po 5 zł.
Za 25 zł możemy kupić takie skrzaty w kółku. Powiem Wam, że ta dekoracja akurat bardzo mi się podoba, mimo że chyba bardziej wolę Mikołaj od skrzatów. 10 zł. I tutaj mamy taką gałązkę z szyszkami. Cena 10 zł. Zostały jeszcze skrzaty. Już szukamy ceny. 50 zł, no dosyć sporo. Podobnej wielkości były w Pepco chyba za 20 czy 25 zł. Tutaj mamy 35 zł. Ten szary jest też bardzo fajny, za 25. Nie, 30, nie, 25. Dobrze spojrzałam pierwszym razem. Reniferki 35 zł. I bardzo duży wybór wstążek po 10 zł. Tutaj mamy taką z reniferami 10 zł, z choinkami, z gwiazdkami i ze skrzatami.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
I dziękuję, kochani, Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. A jutro zapraszam na vloga. Jutro zapraszam na vloga. Dawno nie było. No niestety w tym roku nie wyszły vlogmasy, ale mam nadzieję, że chociaż ten vlog Wam się spodoba. Także mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie również. No i do zobaczenia. Pa!
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.